Cześć, witam Was. Nadszedł dzisiaj dzień przelania pilsa, który był robiony pierwszego września, ile dobrze pamiętam, nie mam przy sobie komputera, czyli trzy tygodnie burzliwej. On jeszcze trochę bulka, właśnie przed chwilą coś tam bulknęło, ale mimo wszystko prawdopodobnie będę chciał to przerwać i niech sobie pobulka w... Oddzielę drożdże od brzeczki, może tak. Drożdże schowam do lodówki, będę chciał je wykorzystać przy okazji innego dolniaka, na którego jeszcze zbytnio pomysłu nie mam. I piwo dyniowe, drugi tydzień w piwnicy, piwo z kolei górnej fermentacji. Piwo, które nadal ma wypchniętą rurkę fermentacyjną, wodę, wodę, no wodę. Również uważam, że dwa tygodnie to chyba już najwyższy czas, żeby zakończyć burzliwą w dyniówce. Teraz będę wyjeżdżał do Białegostoku od poniedziałku do środy, wobec tego, e, wobec tego, no właśnie, zwiedzę browar Dailidy, z którego wyślę wam zdjęcia. Jeżeli będzie można nagrać film, to nagram film, e, ponieważ też będę go zwiedzał, między innymi. Mm. Bardzo dobre drożdże i ujasty, jak widzę, cały czas pracują jak fermentum mobile, drugi tydzień górna fermentacja, jeszcze wypchnięta rurka, jeszcze podejrzewam raz na trzy godziny coś tam bulknie. Postanowiłem to generalnie przerwać. No zobaczymy, co będzie, czy faktycznie będzie ten efekt D M S-u, czy nie. Zresztą w pilsie e, ciężko go nie osiągnąć, ponieważ tak jest stworzony słód pilzneński. Dwa wiadra, wiadro ciemne, trochę przerobione, e, nie piwowarskie, ale, ale, ale może być. Takie niebieskie, typowo, typowo nieprzejrzyste, bardzo dobrze chowa mi się w lodówce. E, Aktywny tlen. Będziemy, a muszę go kupić właśnie. Będziemy powoli przygotowywać wiaderka do tego, żeby przyjęły nowe brzeczki. No czystość, słuchajcie, ja już wam mówiłem, że czystość w browarze to, to, to nie jakaś załamka, że browar to nie apteka. Aczkolwiek no nie wolno też z tym przesadzać w drugą stronę, czyli po prostu uznać, że jeżeli coś ma być pięć gram na, na litr, dobra, to wsypię, nie wiem, trzy, cztery. No nie, słuchajcie, nie żałujcie tego, bo cała wasza praca potem pójdzie na marne, jak piwo okaże się... Ja mam takie grudki, nie wiem czemu, ja je tutaj Rozbijam trochę, trochę włożę do kranika. Nie lubię kraników, odwykłem od kraników. Dla mnie jest to potencjalne źródło skażenia. Tak, wiem, powiecie, że wystarczy umyć, no ale jakoś tak to się stało, że mam jakiś uraz do kraników. Odkąd pozbyłem się wiader kranikowych. To są jeszcze wiadra z... Każde wiadro oznaczam, kiedy przyszło do browaru. zero cztery dwa tysiące trzynaście. A więc idzie drugi rok. Jeszcze nie, ale idzie. Dobra, wsypałem. Tak, wedle uznania. Nie trzymam się tej receptury. Na każdy litr podobno dwadzieścia gram, ale ja wiem swoje. To nie jest naprawdę majątek, dziesięć złotych kosztuje takie wiaderko, czy tam szesnaście, także spoko. Idę zalać to ciepłą wodą. Razem z tym tutaj włożę węże, którym, którymi będę przelewał piwo z baniaka do baniaka, czyli z burzliwych na cichą, bo dzisiaj dwa piwa. Posłużę się do tego, właśnie jak to nazwać, metalowe. Generalnie słuchajcie, ja niezbędny, może tak, sorry za reklamę, ale to jest ta jedyna sensowna opcja. Próbowałem już inne, tańsze, to macie w dwupaku za sześć złotych. Nakłada się na to, ja to też gotuję, ale nakłada się na to wężyk, ja jeszcze gumką, recepturką ciach, ciach, ciach o, go mocuję, żeby mi się czasami nie zsunął. I to z wężykiem, wiem, że to może jest głupie, ale słuchajcie, naprawdę, naprawdę powiem to. To z wężykiem wkładam do wiadra, do, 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 do fermentora, w którym jest e, piwo na burzliwej. Drugim końcem zaciągam i zlewam piwo na cichą, czyli to jest w środku. To jest w środku z wężykiem, tak? To tutaj właśnie odbywa się to zasysanie i wszystkie te syfy, większość tych syfów osiada tutaj na tej, no właśnie, nie wiem, zaproponujcie nazwę, wypadła mi teraz z głowy. Na tym druciaku. Dobra, idę zalać wiadra gorącą wodą, wkładam tam, przypominam, o, jakiś płatek dębowy, zaraz to wygotuję. Wygotuję, a potem wrzucam tu. Tutaj też wrzucam węże, wąż jeden, F I dwanaście, do spożywki, do spożywki, bo on jest trochę, jest trochę e, droższy, a poza tym, jeżeli będziecie kupować w sklepie samochodowym, tak jak ja, nie nabierzcie się i nie kupcie do oleju, bo są dwa, dwa różne materiały, e, z których tylko ten do spożywki, on, tam jest taki widelczyk i nóż z talerzem na tym wężu, jest dopuszczony, ponieważ przy kontakcie z płynami uwalnia się e, bardzo dziwne, uwalniają się bardzo dziwne właściwości z P C V. Trzymajcie się.
Przed chwileczką widzieliście, jak wygląda gotujący się druciak. Teraz otwieramy wysterylizowane wiadro. Wygląda w ten sposób, tam się moczy, widzicie, wężyk do kontaktu ze spożywką. No i roztwór, który przelejemy do wiadra, które czeka w poczekalni. Teraz ja to wszystko wypłuczę i spłuczę wodą. Roztwór, roztwór przede wszystkim przeleję do drugiego wiadra, które będzie się sterylizować, a to idzie do wlania do pilsa. Do naszego pilsa. Temperatura, która panuje w lodówce, jest lekko podniesiona. Jak widzicie, lodówka, ten wskaźnik, tą śnieżynkę, czyli lodówka w tej chwili mrozi, będzie światełko włączone, ponieważ jest trzynaście i pół stopnia, a przy trzynastu stopniach ma się wyłączyć. Wobec tego premiera ja nie otwierałem. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, trzeci tydzień, a proszę bardzo, rurka jeszcze, mm, płyn w rurce próbuje pokonać opór e, syfonu i prawdopodobnie za chwilę go pokona, całowiecznie. To jest trzeci tydzień, słuchajcie, drożdże Ujazd dwa tysiące jeden Urquell Lager. No, dawaj. Dawaj, Sasza, dawaj. I no nie będę teraz tego zatrzymywał. Jestem zdziwiony, słuchajcie, że tak długo te drożdże... To są to, to jest to. O, poszło, teraz się ruszyło, przepraszam. Jak nacisnąłem chyba. To są te drożdże, które wam pokazywałem. Urquell Lager dwa tysiące jeden. Płynne, bez startera zalane. Macie mniej więcej pogląd, co się dzieje na powierzchni. To jest już fermentacja niskich krążków, także spokojnie, spokojnie możemy to, wydaje mi się, przelać. Przed przelaniem zmierzymy B L G. Lagerka już wyjąłem. Jak widzicie, wszystko jest mocno mętne. Sprawdzimy wobec tego balling, bo jeżeli będzie niezadowalający, no to nie będę czego jeszcze, jeszcze przelewał. Mam wysterylizowaną i wyparzoną chochlę, czy jak to nazwać. A więc premiera po trzech tygodniach. Otwieram.
Nie jest źle. Piwo jest jasne. W założeniach takie powinno być, takie chciałem. Nie czuję ubocznych skutków. Zobaczymy, co nam pokaże ikeowski wazonik z realowskim spławikiem. Nalane do pełna. I to się chyba nazywa głęboko odfermentowany lager. Ja go jeszcze zakręcę takim ruchem, żeby pozbyć się unoszących go ewentualnych bąbelków powietrza. No i teraz tak, musicie mi wierzyć bądź nie, albo ja wam to pokażę. Jest dokładnie zero z dwunastu. Może tu się naostrzy na tej piecząteczce. No właśnie, nie wiem, czy to będzie widać. Jest generalnie zero. Zobaczcie, tu jest skala. Tu, tu z tej strony jest skala, tak. Eee, zero jest, zero jest pomiędzy polem, nie wiem, brązowym a zielonym. To jest zero. Aczkolwiek chyba tego nie widać. Muszę się przyjrzeć. O, tutaj widzicie zero. Tutaj, tu jest zero, tak? Ta gruba kreska to jest zero i teraz zobaczcie, co się dzieje. Wpuszczam go. No może... Nie, to totalne zero. Myślałem, że jest chociaż pół. Zerówka. Czas najwyższy wobec tego yy, oddzielić yy, brzeczkę od drożdży. Właściwie piwo już. Yy, wąż jest wysterylizowany. Zaraz Wam pokażę, gdzie jest ta, to oznaczenie spożywcze, żebyście wiedzieli, czego szukać. To jest dosyć istotna sprawa. Postarajcie się. O tutaj, może na moim tle ciemnej koszuli. Tu macie ten widelczyk. Tak, to jest właśnie na środku. To jest znaczek, że ten wąż nadaje się do kontaktu ze spożywką. Takiego szukajcie. Jak najgrubszego, tak? To jest F I dwanaście. Dzięki temu przelew jest dosyć szybki i bezbolesny. Słuchajcie, no generalnie zobaczcie, no piwko jest, że tak powiem, bardzo przyjemne w kolorze jasnego złota. To jeszcze nie jest słomki, jest opalizujące, zero balinga. Teraz jak je przeleję, to wylageruję jeszcze przez co najmniej dwa tygodnie w temperaturze plus pięć stopni.
Plus pięć stopni. Ok, wyciągam druciak. Zrobię to też chochlą, ponieważ tam jest naprawdę gorąca atmosfera. No szkórka wodna naprawdę jest gorąca. Naciągam druciaka, nabijam go na, na wężyk. Nie wiem, czy widzicie, jak on paruje, ale uwierzcie mi, że paruje. W ten sposób y, pozbędę się syfu i no, pozbędę się, po prostu nie zaciągnę syfu i tyle. Nie będę tego teraz y, owijał gumką, wydaje mi się, że to wytrzyma. Wobec tego otwieram wiadro komisyjnie. Jest dobrze, jest, jest taka, jest typowy pilsowy posmak, jest, jest podbudowa słodowa i taka delikatna, ale zrozumcie mnie dobrze, nie mówię, nie, nie mówię o tym źle, delikatna kwaskowatość, czyli puszczam, a to zaciągam. Jedyna taka sprawa nie, nie bardzo, nie, nie etyczna, tylko nie estetyczna. Aha, spróbuję to wam jakoś pokazać. Może obniżę. O tak, żebyście widzieli, co ja robię. Teraz będzie bezgłowa prezentacja. Staram się nie napowietrzyć. To sobie leci. Wężyk oczywiście zesztywniał, ponieważ tam jest dosyć chłodno. Tam, czyli w lodówce. Staram się tego nie napowietrzyć. Psiak róż. O. To zakrywam jak najbardziej tylko można, żeby się sierść mojego ukochanego kota nie dostała. No i będziecie widać tutaj spadający poziom. E, co dalej zrobię? <clears throat> Od, e, tą gęstwę, która będzie... Zostawię trochę tego piwa e, z osadem drożdżowym, ponieważ ja odzyskam gęstwę drożdżową. Pokażę Wam potem, jak ją przemyć, co dalej robić. E, potrzebny będzie litrowy, co najmniej litrowy słoiczek. Wyparzony. Zaraz to będę robił. I wszystko, co będzie na, na dnie, włożę do tego słoiczka i akurat jak przyjadę po trzech dniach, myślę, że on się rozwarstwi na brzeczkę, na drożdże jasne i ciemne, czyli trupy. Po tym, po czym to przemyję, zapakuję do drugiego słoiczka I to będzie tyle. Potem wrzucę na mieszadło magnetyczne, uruchomię starter i będziemy robić jakieś piwo następne w dolnej fermentacji. Chciałbym zrobić kolejnego pilsa na drożdżach Fermentum Mobile i porównać. Porównać te dwa pilsy, czyli taki sam zasyp, taka sama metoda, czyli dekokcja, jak to w pilsie bywa, a do tego oczywiście, a do tego oczywiście inne tylko drożdże, te same chmiele, coś jak słuchajcie, ale browar, czyli to, sam, te, to wszystko to samo, tylko załóżmy, że oni akurat użyli innych chmieli i, i będą czekać na efekty. Trzeci tydzień burzliwej piwo, pomimo tego, że przypomnę, albo se przewincie, kto przewinął, zniecierpliwiony na początek, e, jeszcze delikatnie pracowało, ale myślę, że to jest już ten moment, żeby odrzucić już drożdże, zapakować je w słoik, odzyskać, ponieważ drożdże tanie nie były, a uważam, że to są bardzo dobre drożdże, i użyć jeszcze raz. Tak, no to jest akurat ten moment bardzo zły na telefon, na odbiór telefonu, wobec tego musicie posłuchać mojego dzwonka idiotycznego. Coś strasznego. Dobra. To była moja mama. E, jakieś zanieczyszczenia powoli schodzą, więc będę... Pozwolę troszeczkę e, jakiejś małej gęstwie drożdżowej jeszcze się dostać do cichej. Dobra, to by było na tyle. Wiadro jest prawie pełne. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jako że prezentacja jest nagrywana z duchem craftu, więc myślę, że mogę wziąć aparat i Wam pokazać. To jest gęstwa drożdżowa, którą wykorzystam do ponownego użycia. Zostawiłem trochę, jak widzicie, o, trochę piwa. To do końca nie jest dobre, ale myślę, że chociaż, że, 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 że tyle jest, akurat jeszcze tyle jest ok. Natomiast piwo zlane do wiaderka pójdzie do, do, do zlewu. Tam go wymyję, a piwo wygląda o tak. Ponad trzy czwarte, całe wiaderko nie, ale ponad trzy czwarte. Zamykam.
Piękny zapach, typowo pilsowy zapach. No co ja wam będę mówił? Kupcie dobrego pilsa i powąchajcie. Taki sam zapach. Zalewam zaraz rurkę, żeby zobaczyć i usłyszeć, czy lodówka ponownie się odezwie. Okej. Sorry za ten dzwonek jeszcze raz, ale tak to bywa. Jestem bardzo zadowolony. Zero. O, słuchajcie. Ale numer. Wyskoczył trochę spławik, ale kiedy zakręciłem ponownie i pozbyłem się e, pęcherzyków powietrza, które mogą go unieść, jest znowu na zerze. Jest totalne zero, ale widzę, że piwo mm, jest lekko jakby zgazowane, bo to, znaczy mm, tworzą się e, takie małe pęcherzyki powietrza i próbują unieść ten spławik, ale jest zero. Jest zero. Zalewam rurkę fermentacyjną wodą. Mam takie zboczenie, że mam, nie używam wody z kranu, ponieważ część wody się dostaje jednak do brzeczki, wobec tego zalewam czymś takim. Ale zalewam jak włożę do lodówki. Witam Was ponownie. Teraz zajmujemy się odzyskaniem gęstwy drożdżowej z wlanego pilsa. Dalej, jak widzicie, na, za, na, na, na załączonym obrazku jest e, piwo z odfermentowaniem do zera. I teraz tak. Mam tu wysterylizowany i wyszorowany, wymyty fajny wazonik z Ikei pojemności jednego litra. On mi się doskonale przyda do tego, żeby te drożdże gęstwe umieścić w nim. Więcej jej nie będę potrzebował. Wyparzony w gotującym się po raz drugi druciaku, ponieważ za chwilę będę przelewał pumpkina. Parowania nie zobaczycie. I teraz zabieramy się do odzyskania gęstwy z tych drożdży. Muszą się zwrócić co najmniej dwa, trzy razy. Będziemy robić z nich piwo. Do końca nie jestem przekonany, czy powinno się zbierać łyżką. Ja po raz pierwszy zbieram drożdże łyżką, bo tak to je nalewałem. Tu jest dosyć szeroka szyjka, więc mógłbym to spokojnie zrobić. Mam wrażenie, że się je trochę uszkodzi. Ale z drugiej strony będę widział doskonale, czy one się już rozwarstwiły i w jaki sposób to zrobiły. Leję wszystko razem z brzeczką, ponieważ drożdże znajdują się everywhere. I tak naprawdę nie zależy mi na tym, żeby jakąś tam super gęstą e, gęstwę odzyskać.
Wierzcie mi. Trochę oczywiście się pobrudzi okolica. Także nie radzę tego robić przy żonie, bo będzie nerwowo. Znowu brudzisz, znowu to, znowu tamto i... Albo będzie tak jak u mojej, która jest lekko już wyćwiczona i wie, że ja to muszę zrobić, to po prostu nie komentuję, ale jej wzrok, jej wzrok mówi wszystko. Także pod tym względem kawalerowie na pewno mają lepiej. Pod tym względem. Jak mówię, całej gęstwy nie będę odzyskiwał. Zobaczymy, jak to się rozwarstwi wszystko. Mam mm, mieszadło magnetyczne, więc możliwość rozmnożenia darmowego. Teraz może trochę wezmę tego. E, tych drożdży oczywiście jest, istnieje. Ok. Tyle drożdży pójdzie do wylania. O. Teraz łyżeczkę. Łyżeczka wędruje do chochelka, chochla. To jest bardzo ciekawa taka wersja chochli. Chochla kupiona w sklepie piw- z akcesoriami piwowarskimi. Aczkolwiek chyba jest do dostania, ponieważ ma fajną szyjkę tutaj. Chochla z taką szyjką, czyli, czyli, czyli bardzo wygodnie można coś nalać, ale pewnie w jakimś zwykłym A G D i do wyparzenia. Jest do dostania. Drożdże mają to do siebie, że potrzebują naprawdę sporej sterylności, nawet gęstwa, a i to nie gwarantuje wykorzystania tej, tej, tej gęstwy. No, mam jeszcze Fermentumobile trzydzieści jeden, także dolniaki, więc jeżeli zobaczycie taką butelkę u mnie w domu, no to ja tego nie piję. Spokojnie, możecie zapytać. Gorzej jak nie będziecie pytać, tylko skwitujecie to swoim wzrokiem. Takich gości nie lubię. Lubię pytaczy. Robię to spirytusem, bo każdy zna właściwości spirytusu, nie? Niekoniecznie te właściwości. Nie mówię oczywiście o piciu spirytusu. Okej.
Chcę, żebyście, sorry, że takie zamieszanie, ale chcę, żebyście widzieli dokładnie, jak, jak to jest, jak to zrobić, ponieważ oczywiście to jest na forach gdzieś tam opisane, jak wszystko zresztą. Ale jak to ktoś powiedział, obraz przemawia jak tysiąc słów. Metalowa folia. Na to ja nakładam gumkę recepturkę. Czyli mamy tak, przepraszam, że tak gdzieś tam na stole to robię. Jest gęstwa w litrowym słoiczku. Ona się będzie tutaj nam rozwarstwiać za kilka dni. Gumka recepturka. Ja nie wiem po co, ale niech jest. I tak zamknięty słoiczek wkładam do lodówki, która będzie miała pięć stopni. Jeszcze to dobrze umyję, bo będę chciał widzieć efekty tego wszystkiego. O, to jest gotowy słoiczek. Piwo jest już... <clears throat> Powędruję z wami. <clears throat> Piwo jest już tutaj w lodówce. Jak widzicie, jeszcze jest trzynaście i pół stopnia. Wobec tego otwieram lodóweczkę <clears throat> i tą gęstwę, no mam takie akurat fajne możliwości, wkładam sobie tutaj na boczku. Tam z tyłu jest zatopiona sonda w słoiku, która właśnie utrzymuje temperaturę, tak? Ten kabelek idzie do tu, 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 tu i idzie do naszego czujnika. Przyszedł kocur. Zamykamy i robimy teraz klasyczną rzecz. Zrobię to razem z wami. Nastawiam temperaturę lagerowania. A, to nie, to zawsze się mylę, którym to tym. Jedną z opcji jest opcja F jedenaście. Set i obniżam temperaturę. Nie będziecie tego widzieć, a może tak. Nie patrzyłem się na lusterko. Obniżamy temperaturę, po czym zaraz włączy się lodówka. pięć stopni i set zapamiętuję.
Proszę, spowodowało to włączenie lodówki. Mamy tutaj gwiazdkę w lodówce, czyli mrożenie. Wobec tego w lodówce zapanowała jasność. Co widać. I tak nasz lager na dwa tygodnie z gęstwą i z porterem bałtyckim, który sobie tutaj też na dole w szufladzie lager, będzie się lagerował, zapada w dwutygodniowy sen.